Brakiem Porkiego w zespole.
Ten.
No ale cóż.
Nagrywałeś nasz mecz? Albo nagrywał
Co?
Ale nasz mecz ktoś nagrywał?
Nie. Rozpoczyna się druga połowa meczu. Misiu zaczyna sędziować.
Pięta.
Rzut wolny pośredni, do piłki podchodzi Kosti. Kosti, Wiśnia i gol!
Nie chcę tak zrobić.
Faul. Faul drużyny ze Staromieścia.
77. Zafaulowany M. Leś. Rożny.
Rzut rożny dla Zwięczycy. Do piłki podchodzi, jak on się nazywa? Wójcik?
Andrzej.
Wójcik? Nie wiem, nie widzę.
Taki dobry.
Co?
Transmisja z meczu dla nie udział, nie?
Gnatek? Kosti? Kosti? Kosti dzisiaj jest, jak to się mówi? Pewnym punktem drużyny w obronie.
Ja kiwa, kiwa.
Wiśnia przy piłce, Wiśnia, Wiśnia.
Przy Ma przed jednego.
Indywidualne umiejętności Wiśni.
Tak. Niestety nic z tego nie wynikło.
Wiśnia przy piłce, oddaje do Kostiego. I podanie do bramkarza, typowo polski futbol. Od bramki przy piłce Gnatek.
Bramkarz coś kombinuje.
Kosti, Wiśnia, Hałoń i gol!
No strzela trochę. Bramkarz ktoś nie może podnieść ręki.
Będzie
Jakby podnieść rękę, to nie mogę. Muszę latać w tym meczu będzie.
po raz kolejny bramkę zdobywa Michał Hałoń.
Indywidualna piłka Jak strzeli bramkę, to powiem. Chyba że będą bez
Wiśnia, znowu przy piłce Wiśnia, Wiśnia i niestety kontra dla Zwięczycy.
Bo brakują tego, co będzie miał piłkę, nie?
Zwięczyca, ale wszystko przerywa Kosti. Kosti przy piłce, Piątek i niestety podanie nie dociera do Michała. Kosti, Piątek, Hałoń i gol!
No.
Staromieście daje łupnia Zwięczycy.
Kosti. Kontra dla Zwięczycy, ale znowu na posterunku jest Kosturek. Piątek, Piątek.
Pięta.
I niestety, ale jest dalej Wiśnia. Faul. Rzut wolny dla Staromieścia. Przy piłce Wiśnia. Podanie do Piątka i nie ma bramki.
Bramka.
Kosti rozpoczyna kontratak, Hałoń i bramka.
Kolejna bramka. Niestety bez finezji. To nie jest ta liga, którą lubimy oglądać.
Ten mecz nie daje emocji.
Nasza mecz.
Kosti przy piłce. Bramkarz krótko.
Gramy bardzo zachowawczo.
Michał Hałoń zdobywa bramkę.
O!
Nie zdobywa bramki, tylko przerwał akcję.
Ole!
I znowu Kosti rozpoczyna kontratak.
Środku pola. A on.
Wiśnia. Wiśnia przy piłce.
Gubią się.
Jedzie kontra. Strzał i 2-0. Niestety. Przepraszam, druga bramka dla Zwięczycy.
Druga bramka.
Niestety Staromieście nie obroniło tego kontrataku. Tym razem Gnatek nie uratował zespołu do utraty bramki. Hałoń i niestety
Prosto bramkarza.
rzut rożny. Po raz kolejny. Piątek i koniec meczu. Najlepszym zawodnikiem meczu został wybrany Kosti, który czuwał w obronie.
Kosti, pokaż się do kamery.
Zbliżenie na Kostiego. Zmęczony. Ale ile on wybronił kontrataków, ile przerwał. Za uwagę dziękuję Państwu. Dawid Bator, Patryk Bańkowski.